Shortsport z dnia 3 czerwca, wiadomości sportowe w skrócie. Luka Modric nie zagra już w Realu Madryt, natomiast podpisał roczny kontrakt z klubem z Włoch, z AC Milan. Jeden z najlepszych pomocników Realu Madryt w ostatnim dziesięcioleciu będzie miał okazję grać w lidze włoskiej, podobnie jak choćby Kevin De Bruyne, który trafił do Napoli z Manchesteru City. Luka Modric mimo już sędziwego wieku naprawdę ciągle w formie i ciągle może przysłużyć się takiej drużynie jak AC Milan w sukcesach w przyszłym sezonie. Manchester United podpisuje dwóch graczy, Mateusa Cunhę z Wolverhampton, świetnego, kreatywnego strzelca, który nosił dziesiątkę na plecach w zespole Wolverhampton, i Briana Mbeumo, znakomitego pomocnika, który grał w Brentford, znakomicie strzelał i asystował. To są dwa wielkie wzmocnienia drużyny, która zajęła 15. miejsce w Premier League i to był fatalny, najgorszy sezon absolutnie dla Manchester United, ale ciągle zawodnicy chcą tam grać, ciągle Manchester United to wielka marka, która przyciąga graczy i zobaczymy, czy oni się tutaj dobrze wkomponują i czy przysłużą się Amorimowi, żeby lepiej ten Manchester United w przyszłym sezonie wyglądał. Zostając jeszcze przy temacie Manchester United, ciągle Marcus Rashford jest na sprzedaż za 40 milionów funtów. Barcelona ciągle kombinuje, jak zdobyć tego gracza, żeby go jakoś wypożyczyć. Proponowali już Ter Stegena i to jest trochę śmieszne, ale takie są fakty, bo tutaj już trafi Juan Garcia do Barcelony na bramkę i próbują w jakiś sposób tego Ter Stegena wypchnąć, chociaż mówi się głośno, że nie chcą tego robić tak zdecydowanie, ale na pewno o tym myślą. Wydaje mi się, że Barcelona nie kupi Marcusa Rashforda, na pewno nie kupi, bo nie stać ich na to, a w inny sposób nie da się go zdobyć, więc myślę, że Marcus Rashford trafi do jakiejś innej ekipy, ale gdzie to będzie, jaka to będzie ekipa, no zobaczymy. Wydaje mi się, że za 40 milionów funtów ciągle dość młody gracz, dobrze pokazał się w Aston Villa, ciągle jest perspektywiczny, ciągle uważam Marcusa Rashforda za wielki talent i ciągle może się jeszcze niejednej drużynie przydać i uważam, że gdzieś trafi do jakiegoś klubu i będzie dobrze grał. Szkoda, że to nie będzie Barcelona.